Uszanowanie wszystkim, kto ogląda dzisiejszy odcinek. W dzisiejszym odcinku zlutujemy kabel X L R za pomocą też kabla klotz. Tutaj możemy zobaczyć. M C pięć tysięcy. Jest napisany High-End Studio Microphone Cable. Czyli jest to mikrofonówka. Chyba jest to najgrubsza mikrofonówka z tej firmy klotz. No i jak zazwyczaj musimy to obdać tym czymś. Wykorzystuję topnik taki kiedyś, jak, jak mój ojciec jeszcze wykorzystywał, to jest kalafonia. Teraz to można wykorzystywać takie topniki albo pasty od razu właśnie z topnikiem. Termopasty, nie termopasty, tylko lutownicze pasty. Teraz też musimy zrobić taką manipulację. No i nasz kabel jest przyszykowany do lutowania. Dalej musimy najpierw nałożyć tą ostatnią końcówkę, później założyć y, trzymak, taki plastikowy rozpieracz y, kabla, żeby nie wysuwał, nie, wy, nie wyrwał się nam ten kabel z tego, on będzie trzymał, bo ma tam ząbki takie. Później wkłada się to, lutuje się ta część i później już mamy tą końcową część, nakładamy i to wchodzi w taki sposób, że ta część już jest na kablu, wkłada się tutaj i dokręca się, mamy X L R w środku. Tak, taka konstrukcja. Końcówka jest z numerkami, ciężko będzie się pomylić, więc tutaj jeden, dwa i trójeczka.
Dobra. X L R jest też przyszykowany do lutowania. Kabel nasz też jest przyszykowany do lutowania. I warto pamiętać o pinach. Na jedynkę wchodzi nasza e, tak zwana masa a, albo oplot. To jest ten kabel, widzimy. To jest oplot. Na dwójkę wchodzi czerwony kabel zazwyczaj, a na trójkę mamy niebieski kabel. Więc tak. Jedyneczkę mamy tutaj. Jak patrzymy na to. Czyli jedynkę mamy tutaj. To będzie nasza masa. Akurat tak się złożyło, że te przewody tak się... Dobra, i pamiętajcie o tym, żeby wszystkie trzy kable były te, tej samej długości, ponieważ tak jak widzimy, teraz przylutowałem, ten, ta masa jest trochę krótsza i możemy zobaczyć, że jak ten kabel gdzieś się y, przegnie tutaj, ta masa, to może y, to spowodować właśnie krót, y, może to spowodować y, zwarcie. Więc tego nie powinno być. To musi być bardzo blisko albo jakoś oddzielnie zaizolowane.
Tutaj trzeba potrafić, trzeba trafić w ząbki. W środku są ząbki i wtedy jak my trafiliśmy w to, to już dokręcamy i widzimy, że to już siedzi równiutko i nasz X L R jest gotowy. I musicie też pamiętać o bezpieczeństwie waszych sprzętów, ponieważ nieraz mamy w domu sprzęty warte kilkunastu tysięcy złotych, a może i nie złotych. To ma więcej. Tak wygląda nasz X L R. Możemy to spiąć, zobaczyć, czy wszystko jest ok. O, i pod, podpinamy, jest ok. Dobra, rozpinamy zazwyczaj. Dobra, i teraz musimy przetestować nasz X L R. Piszcze jest. Dobra, i teraz jedyneczka tutaj wkładamy i jedyneczka tutaj. Jest, mamy, na masę nie mamy. Kolejny pin nie mamy, kolejny pin nie mamy. Dobra, trójeczka, jedynka nie ma, dwójka nie ma, masa też nie ma, trójka jest. Dobrze, i dwójeczka. Teraz dwójeczka, jedyneczka, dwójeczka jest. Przepraszam, coś jest nie tak. Aha, to zmykam po prostu zwory. Dwójka jest, trójka nie ma, masa też nie ma. No i po takim teście możemy już wtedy to podpinać, ponieważ jest sprawny. Tak wygląda, bardzo fajnie. Tak nam to wyszło.